Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu.
Dzień dobry.
Uśmiecham się szeroko, choć nie powinnam, bo temat trudny.
Temat jak temat. Ja bym powiedziała, że bardzo życiowy, a nie trudny. I to jest właśnie to, co myślimy o tym temacie zazwyczaj, że jest trudny, a nie jest trudny.
Że jest trudny, a podobno nie jest. Widzisz, ja już od razu założyłam z góry. Ale tu mnie pani psycholog naprostuje, bo dziś będzie o kryzysach w związku.
Dokładnie. Tak.
Przyjęło się, że kryzys w związku to samo zło, że nic z tego dobrego, no, nie będzie.
Znaczy samo słowo kryzys, nie?
Tak.
Tak po prostu się nam kojarzy dość, powiedziałabym, pejoratywnie. I jak już tylko słyszymy, że kryzys, no to już się po prostu, wiecie, tam wszyscy spinamy i od razu stroszymy piórka i kurczę, no bo co to będzie, co to będzie, nie?
Mhm. Spinamy. Ale wbrew pozorom kryzys może przynieść coś dobrego do związku, jeśli nad nim się pochylimy i wspólnie będziemy próbować coś z tym kryzysem zrobić.
Tak, zgodzę się po całości. Kryzys to informacja.
Mhm.
Natomiast chciałam jeszcze powiedzieć, że to normalne, że pojawiają się kryzysy w związku, bo kryzys jest po prostu stałą naszego życia.
Tak. Bo jedno to Instagram i życie instagramowe i zdjęcia, a drugie to życie prawdziwe. I kryzysów w związku po prostu w każdym związku są. I tego się nie da uniknąć.
Tak, normalne. Mamy po prostu lepsze, gorsze dni. Te dni gorsze czasem będą dla nas kryzysem, bo też pamiętajmy o tym, że to, co jest dla nas kryzysem, dla drugiej osoby nie musi być kryzysem, nie?
Mhm. No właśnie.
I to jest też bardzo ważne, więc samo słowo kryzys, no, kojarzy nam się po prostu tak bardzo negatywnie i od razu ładunek taki, wiecie, mocny, emocjonalny, że my się już przejmujemy. Ale tak jak ładnie powiedziałaś, kryzys nie musi oznaczać niczego złego. Kryzys jest dla nas informacją.
Mhm.
Jest dla nas informacją, że coś się dzieje i my nie z każdego kryzysu, bo pamiętajmy też o tym, że są takie kryzysy, które dotyczą może niekoniecznie związku, ale wpływają na związek, czyli na przykład, nie wiem, choroba, śmierć kogoś bliskiego. No wiecie, takie rzeczy, jakaś katastrofa czy coś takiego, co jest naprawdę bardzo złą rzeczą i to też takie rzeczy się zdarzają i też trzeba je przeżyć i to jest normalna po prostu sprawa, że coś takiego jest i z tego nie wyniesiemy, wiecie, niczego dobrego.
Mhm.
Bardziej chodziło mi o to, że w takim kryzysie w związku, jak mamy coś takiego, to z tego możemy uzyskać informację, dlaczego i ta informacja może być dla nas w jakiś tam sposób budująca. O to mi chodziło.
Mhm. A jak rozpoznać, że przechodzimy ciężki kryzys versus po prostu mamy gorsze dni, u mnie w robocie tyle złego się wydarzyło, tamta szefowa znowu na mnie jedzie, jest tak, siak, owak.
Mhm. Mhm.
Da się to, ten kryzys w związku jakoś odróżnić od po prostu Słabszych dni, słabszego samopoczucia, słabszego czasu w życiu.
To znaczy tak, bo dotknęłaś kilku ważnych tematów, tak?
Tak.
I jakbym miała tak, dzięki bardzo, <laughs> jakbym miała tak odpowiedzieć, wiesz, stricte związkowo, no to kryzys w związku jest wtedy, kiedy tak, widzimy, że się tak, wiesz, mijamy, że żyjemy obok siebie, tak?
Teraz dam Ci powiedzieć.
Nie ma tego, tak, dokładnie, taka jest, wiecie, obojętność.
Kup chleb, kup chleb, odbierz dziecko. Mhm.
Druga strona się wycofuje emocjonalnie, czyli nie ma tej bliskości takiej emocjonalnej, i emocjonalnej, i fizycznej.
Mhm. Mhm, mhm.
No i częste konflikty.
O drobiazgi.
To są o wszystko, tak?
O wszystko. Mhm.
Bo ja nie pamiętam, czy my rozmawiałyśmy o tym, jak się kłócić. Chyba nie rozmawiałyśmy o kłótni, no to może to jest dobry temat.
Mhm.
Chodzi mi o to, że jeżeli te konflikty są częste, czyli i o drobiazgi, i o duże rzeczy, i często, bardzo, bardzo często się kłócimy i tak możemy, nie wiem, spojrzeć i pomyśleć, że w ciągu ostatnich 2 czy 3 tygodni w zasadzie nie było między nami normalnej rozmowy, tylko się cały czas kłóciliśmy. No to wiecie, te 3 rzeczy, które wymieniłam, w sumie mogą zwiastować kryzys w związku, tak? Możemy sobie powiedzieć, że jest to kryzys w związku, ale zapytałaś też o to, jak odróżnić, czy to jest gorsze samopoczucie, czy rzeczywiście jest to kryzys.
Mhm.
No to warto zapytać się też drugiej strony, tak? Jak ta druga strona to widzi. Bo rzeczywiście może być tak, że po prostu mamy, no wiecie, gorszy dzień, gorsze samopoczucie i patrzymy na wszystko no, w takich ciemnych barwach, nie?
Mhm.
No i to się zdarza i to też jest całkowicie normalne, że po prostu nie wstajemy co rano i nie cieszymy się ze wszystkiego, nie?
Mhm.
Tylko to nam się nie podoba, tamto nam się nie podoba. I jeżeli druga strona te same rzeczy widzi troszeczkę inaczej i nie widzi tego w takich ciemnych barwach, no to też mamy informację, że niekoniecznie ten nasz odbiór rzeczywistości jest takim, wiecie, realnym odbiorem rzeczywistości. Natomiast w momencie, kiedy, bo zahaczyłaś też bardzo ważnego tematu o pracy, no to w momencie, kiedy mamy pracę, no to wiecie, to jednak tutaj w kwestii tego, czy to jest kryzys, no to już jest bardzo indywidualna sprawa, tak?
Mhm.
Nie czuję się na tyle kompetentna, żeby, wiesz, odpowiedzieć na to pytanie tak bardzo ogólnie, żeby ktoś mógł wynieść z tego informację.
Mhm. Mhm.
Bo kryzys w pracy, no to wiecie, to każdy z nas sobie definiuje go bardzo indywidualnie.
Mhm.
I tam wiadomo, wchodzą różne rzeczy, bo może zwyczajnie jesteśmy wypaleni, może mamy, nie wiem, mobbing albo po prostu jakieś niefajne sytuacje. Więc ten temat po prostu bym zostawiła, natomiast ten kryzys w związku, tak jak powiedziałam, że jeśli są częste konflikty, jeśli mamy takie wycofanie emocjonalne i poczucie takiego bycia obok siebie, tak to możemy powiedzieć, że to jest kryzys w związku.
Mhm.
Czy to było krótkie, jasne?
Tak, bo ja lubię tak krótko i na temat. I teraz dziewczęta moje kochane, Gracja, twój stan narzeczeński ile lat?
Narzeczeński?
Tak?
Narzeczeński krótki,
A ile jesteście razem?
2 lata.
2 lata. Ile miałaś kryzysów w swoim dwuletnim związku? Powiedz nam.
Wow, dobre pytanie.
Wow.
Myślę, że z 1 500 000.
Z 1 500 000, tak? Czyli nasz człowiek, tak?
Dokładnie tak. Niekończący się kryzys.
Niekończący się kryzys.
<laughs>
No dobra, umówmy się, że ja nie będę się do tego odnosić. To teraz Karola.
Karola, małżeństwo to będzie w lipcu?
2 lata w lipcu, a tak to 6,5 w tym momencie.
A razem? No dobrze, ale Karola jest oazą spokoju. Naprawdę. Jak ona ze mną wytrzymuje już 10. rok, to ten Mati ma z nią łatwo.
To gdzie o kryzysach?
No ile tych kryzysów mieliście?
No, myślę, że jakieś pół roku temu mieliśmy taki jeden, taki duży, no.
Taki duży. Ale były te rzeczy, które wymieniała Ola?
No tak.
Mm.
No tak było, że kłóciliśmy się o każdą głupotę.
A kto poszedł po rozum do głowy?
No nie pytaj mnie, pytamy Karolę.
<laughs> Mati, dobrze.
Mati.
Ale Karola go na pewno tam naprowadziła, jak znam życie. <laughs>
Słuchajcie, no ale to tylko pokazuje dokładnie to, o czym mówimy, że z każdego kryzysu możemy wynieść informację.
Mhm. Mhm.
Jakąś informację dla nas, informację o drugiej osobie. Po prostu, że ten kryzys może być dostarczycielem tego, czego nam brakuje, nie?
No właśnie, więc nie zakładajmy od razu, że ten kryzys to jest zło, koniec związku, rozchodzimy się, amen. Tylko właśnie, żeby ten kryzys coś wniósł do naszego życia, tak?
Dokładnie tak. Znaczy, żebyśmy spróbowali na to spojrzeć właśnie w taki sposób, że my dostajemy informację.
Mhm.
Czasem jest to... O, słuchajcie, akcja ode mnie z gabinetu. Jest sytuacja, w której zarówno mąż, jak i żona bardzo dużo pracują.
Mhm.
I zarówno jedna, jak i druga strona zarzuca sobie to samo, tak? Czyli brak skupienia, wiecie, na życiu takim rodzinnym i to pracowanie. Tylko tak. Jedna i druga strona, jak już dogrzebaliśmy się do sedna, robi to z takich pobudek, że chciałaby drugą stronę odciążyć.
Mhm.
Rozumiecie?
Okej.
Czyli mąż pracuje więcej, żeby żona miała więcej czasu, a żona pracuje więcej, bo chciałaby, żeby mąż pracował mniej, żeby miał więcej czasu.
Mhm. Mhm.
No i tylko zapomnieli o tym sobie powiedzieć. Po prostu zapomnieli o tym sobie powiedzieć i nagle jak usiedli i zostali z tym skonfrontowani, no to okazało się, że kryzys został wywołany przez dobre chęci jednej i drugiej strony, nie?
O.
I tak naprawdę tego kryzysu nie ma, że jest to po prostu informacja.
Okej.
Także to tak odpowiadając na twoje pytanie.
No. A co byś powiedziała, Ola, komuś, kto właśnie jest w środku takiego kryzysu w związku i czuje, że no nie udźwignie, nie da rady, że ten związek chyli się ku upadkowi.
Upadkowi. Mhm.
Co takiej osobie można powiedzieć, oprócz tego, że nie poddawaj się, dacie radę, porozmawiajcie ze sobą? Można coś jeszcze powiedzieć?
Wiesz co, ja bym chyba nie powiedziała tego nie poddawaj się.
Okej.
Dlatego, że czasem jest też tak, że relacje się wypalają. To tak jak mówiliśmy o przyjaźni, że one mają termin ważności, związki mają też termin ważności, jeśli nie pracujemy nad nimi.
Mhm. Mhm. Tak.
I może być tak, że rzeczywiście relacja chyli się ku upadkowi. I dochodzimy do takiego momentu, w którym bilans zysków i strat, ja wiem, że brzmi to dość brutalnie, ale jeśli w relacji się nie rozwijamy, nie budujemy się nawzajem, ja już nie mówię o tym, jak wchodzi przemoc, bo to omawiałyśmy i to w ogóle no nie ma tematu, tak?
Mhm. Mhm, oczywiście. Mhm.
I jak się, wiecie, no nie szanujemy, ta druga strona nie chce pracować nad relacją, no to nie ma innego wyjścia. To kryzys nam mówi tylko to, że to już jest ten moment.
Mhm.
I że trzeba się rozstać. Dlatego nie powiedziałabym właśnie tego nie poddawaj się, tak?
Mhm.
Bo nie poddawaj się, no to dla mnie od razu to jest informacja, że tylko jedna strona, wiesz, pracuje, nie?
Mhm.
Owszem, warto nie wyrzucać, tylko naprawiać, jak to się ładnie mówi, ale tylko wtedy, kiedy to ma sens. Więc ja bym powiedziała osobie, która jest w kryzysie, że oczywiście jeśli ma możliwość, to fajnie by było, żeby udała się po profesjonalną poradę, tak?
Mhm.
Ale jeśli nie ma takiej możliwości, to porozmawiać może właśnie z kimś bliskim, bo zazwyczaj wszyscy, no tak jak rozmawiałyśmy, przechodzimy kryzysy związkowe również <clears throat> i warto jest też zapytać się, bo może ktoś miał podobne przeżycia.
Mhm.
Może podobnie się czuł. Taka rozmowa jest bardzo ważna. Oczywiście w optymalnej wersji to by było najfajniej usiąść z tą drugą osobą, nam najbliższą i porozmawiać, bo może ta druga osoba w trakcie takiej szczerej, wiecie, nieoceniającej rozmowy ma dokładnie takie samo zdanie.
Mhm.
Bo czasem też jest tak, że nam się wyczerpuje ten związek i wyczerpuje się nam po prostu już jakby możliwość bycia z tą drugą osobą i ta druga osoba też czuje to samo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc może czasem warto też po prostu zwyczajnie usiąść i porozmawiać i obydwoje dojdziemy do wniosku, że kurczę, no dalej nie ma sensu.
Ja muszę teraz powiedzieć coś strasznego.
Słucham.
Ja wiem, że to zabrzmi źle, ale każdy związek, który mi się kończył, to w sumie wychodziło mi na dobre.
Mhm.
Że po rozstaniu ja wzrastałam.
Mhm.
Po rozstaniu ja odnajdywałam siebie na nowo
Mhm.
i nabierałam wiatru w żagle.
Okej.
I to były, wiesz, długie związki często, kilkuletnie, jeden tam kilkunastoletni, ale po każdym, bo po prostu pojawił się ogromny kryzys, którego nie dało się udźwignąć.
Mhm. Mhm.
I wiem, że to brzmi źle, no ale po każdym takim związku, po każdym takim kryzysie, rozstaniu, ja czułam, że mogę więcej, że okej, że coś mnie ten związek nauczył i tak dalej, i tak dalej, ale że w sumie właśnie nie chcę dalej brnąć i że dobrze, że z tego związku się wycofałam.
Mhm. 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 No i teraz, wiesz, jakbyś chciała mnie zapytać, co ja o tym sądzę, to powiedziałabym tak bardzo na szybko i nie zagłębiając się w szczegóły, bo to jednak bardzo osobiste i intymne, że masz bardzo duży wgląd w siebie, autorefleksję i ona dała ci możliwość podsumowania właśnie takiego, o którym powiedziałaś, a z drugiej strony jako terapeuta powiedziałabym, kurczę, ale to brzmi tak, że w tych związkach, w których byłaś, nie byłaś sobą, tak?
Mhm.
Że gdzieś tam ta pewna część ciebie nie miała tego potencjału do wzrostu, do rozwijania się.
Mhm.
Rozumiesz?
Mhm.
Więc no, zależy jak na to spojrzeć. Natomiast finalny efekt taki, że byłaś w stanie zauważyć ten kryzys i byłaś w stanie podsumować, co się zdarzyło i czy warto było zakończyć ten związek.
Mhm.
W twoim przypadku było warto, tak jak powiedziałaś, jeden i drugi, no to wyszło ci na dobre, tak? Bo to jest właśnie ta zdolność autorefleksji.
Mhm.
I teraz uwaga, no będę strzelać w ciebie, sorry, wybaczcie <laughs> wszyscy, ale powinnaś teraz wyciągnąć lekcję i zanim wejdziesz w kolejny związek, to zdać sobie sprawę z tego, w jaki sposób wybierałaś partnerów i co tam może było nie tak i z twojej, i z drugiej strony.
Dobrze, dobrze. Tak, bo tak.
No więc to taka rada dla wszystkich innych, że jeśli coś nam się rozpadło i były te kryzysy w związku, to warto sobie to przeanalizować, bo być może na przykład wybieramy osobę według pewnego schematu, tak? Czyli powielamy na przykład ten sam błąd.
I Zrobić sobie przerwę pomiędzy jednym a drugim związkiem, zajrzeć w głąb siebie, a nie chwytać się kolejnej gałęzi, tak?
Tak, tak, oczywiście. No to dla mnie takie oczywiste jest, ale dobrze, że to powiedziałaś.
Tak.
Tak, tak, bo dokładnie to miałam na myśli.
Bo o tym też już mówiłyśmy.
Dokładnie to miałam na myśli.
Bo często właśnie jest tak, że nie ma tego czasu na autorefleksję. A ja na przykład miałam taki czas
Mhm. Ale wiesz, z czego się bierze to, że nie ma tego czasu na autorefleksję?
i dobrze mi to zrobiło.
Bo my boimy się być sami.
No właśnie. I dlaczego?
Boimy się być sami ze swoimi myślami, boimy się być sami, bo jest też taka presja społeczna, tak?
Presja społeczna. Mhm.
Że fajniej jest, jak ktoś jest w parze, nie? Że już oceniamy, jak ktoś nie jest w parze, to kurczę, co jest z nim nie tak? I wiesz, i dostajesz taki feedback, o kurde, no ona jest sama, ma już tyle lat, ile jest sama. No na pewno coś jest z nią nie tak, no bo nikt nie chce z nią być.
Mhm.
I tak samo faceci mają, tak? Ma tam ileś tam lat i jest sam. O kurde, no to musi być ciężki, że żadna kobieta nie chce z nim być, nie?
Mhm.
Znaczy wiecie, no to generalnie ta presja społeczna i my się tak rzucamy. Ale tak jak ładnie, bardzo, bardzo mądrze powiedziałaś i bardzo Was proszę, żebyście o tym pamiętali, że jeśli coś nam się nie udało, jeden związek, drugi, trzeci, to warto się zatrzymać, pobyć chwilę samemu i zrobić właśnie tą autorefleksję, sprawdzić, czy przypadkiem nie powtarza się pewien schemat, czy przypadkiem te osoby, które były naszymi partnerami, nie mają wspólnych cech.
Mhm. Mhm.
No, fajnie by było oczywiście przerobić to na terapii, no wiadomo, jak to ja zawsze tak to podsumuję, ale samemu też można dojść do takich wniosków i wyciągnąć sobie te wnioski i dopiero wchodzić w następny związek.
Mhm. Ola, przypomnij nam, jak długo trwa twój związek małżeński?
No w zeszłym roku mieliśmy 25. rocznicę ślubu.
Wow.
No.
To gratulacje, bo jest czego.
Dziękuję, dziękuję. W imieniu swoim i męża.
A zdradziłabyś nam, ile ty miałaś takich kryzysów w takim długim związku?
O Jezu, ja mam kryzys co tydzień. <laughs> Nie, no oczywiście żartuję. Znaczy wiecie co, no, w każdym związku są kryzysy i...
I od razu powiem, że te kryzysy też pojawiają się, gdy coś, nie wiem, nowego na przykład dotyka parę. I na przykład takim standardowym kryzysem jest moment, kiedy pojawia się dziecko. No, ja nie znam par, po fascynacji jakby pojawia się ten noworodek i te sesje noworodkowe i w ogóle cudownie, cudownie i tu ci pomogę.
Mhm.
Potem się pojawia taki kryzys w związku, że wiesz, trzeba, żeby to dziecko 3 razy odbić w nocy, tak?
Mhm.
Czy ten pan pomoże, pan małżonek, tata, czy wiesz, czy W domu coś trzeba zrobić, niemęskiego, czy on to zrobi, prawda?
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
I jakby to jest taki jeden kryzys, który mi się tak kojarzy, że w związkach się pojawia. Pojawia się dziecko, pojawia się kryzys. Nie mówię, że w pierwszych tygodniach, ale po prostu po jakimś czasie, tak, że to dziecko trzeba upilnować, żeby te kontakty pozabezpieczać, to, 100 milionów rzeczy.
Mhm.
I to jest dla mnie taki moment kryzysowy w związku. Są jeszcze jakieś takie...
Ale oczywiście, że są.
No.
Odpowiem ci tylko na to pytanie, czy ja miałam kryzysy.
Mhm.
Tak, właśnie jak urodziła się moja córka, która w tym roku kończy 20 lat, dla mnie ten pierwszy rok był bardzo traumatyczny.
Mhm.
No, ja wiecie, nie miałam wzorca, jak zachowywać się jako matka, no bo akurat tak mi się potoczyło życie. Natomiast to było dla mnie ciężkie. Myślę, że dla mojego męża też. Myślę, że każda, wiecie, też zmiana pracy, jak współmałżonek na przykład traci pracę, to są takie, wiecie, momenty bardzo, bardzo kryzysowe. Ale tak, żeby sobie przypomnieć, znaczy nie przypomnieć, ja nie muszę sobie tego przypominać, tak, żeby odpowiedzieć Ci, czy miałam taki kryzys, że już tutaj, prawda, rzucałam papierami rozwodowymi, to nie, to takiego kryzysu nie miałam, bo my dość szybko mówimy o swoich emocjach. Czyli chciałam powiedzieć, że jesteśmy włoskim małżeństwem, które słychać w okolicy.
Okej.
<laughs> A odpowiadając na Twoje pytanie a propos tych kryzysów, no to mówi się o takich magicznych liczbach, czyli 3, 7 i 12.
Hmm. Okej. Rozwiń.
Czyli kryzys po 3 latach, po 7 i po 12. Tak bardzo, bardzo w skrócie, słuchajcie. Po 3 latach to jest wtedy, kiedy te wszystkie, wiecie, endorfiny, dopaminy i tak dalej, wszystkie neuroprzekaźniki, one się tak ulatniają i już nie patrzymy na siebie, wiesz, jak przez różowe okulary.
Tak. Tak, tak, tak.
Więc tak bardziej mamy taki realny, realny związek i widzimy siebie nawzajem takimi, jakimi jesteśmy.
Mhm.
7 lat, no to zazwyczaj właśnie jest ten moment, kiedy te dzieci, szkoła i tak dalej, i tak dalej.
Kołowrotek.
Tak, kołowrotek, a po 12 to już mówi się, że jest taka, wiecie, stagnacja, tak? Że po 12 latach już znamy się jak te przysłowiowe łyse konie i że tak naprawdę jesteśmy, wiecie, w takiej tej codzienności, rutynie i tak już nie ma ani tego żaru, ani tak już się przyzwyczailiśmy do siebie.
Mhm.
Tak patrzymy jak na współlokatorów, nie? No to tak się mówi, że są te magiczne liczby.
Mhm. Mhm.
Oczywiście, żeby była jasność. To nie jest tak, że to dotyka każdego.
Ktoś zrobił, jest próbka statystyczna i o tym się mówi, ale u jednych ten kryzys po 3, 12 czy tam 7 latach będzie, wiecie, taki minimalny, w ogóle niewystępujący. To jest jedno. Poza tym te wszystkie rzeczy, o których mówiłam, tak, czyli na przykład pojawienie się dziecka, zmiana pracy i tak dalej, to też może występować w różnych sytuacjach. Jak do tego dodamy życiowe rzeczy związane na przykład z tym, że teraz samo staranie się o dziecko.
Mhm. Tak.
To jest, wiecie, bardzo mam u siebie w gabinecie pary, które zmagają się z niepłodnością.
Mhm.
Mam pary, które decydują się na adopcję zarodka. To jest w ogóle, słuchajcie, niesamowity temat, bo tutaj mamy bardzo dużo też kryzys to wywołuje w związku. Więc wiecie, to ja tylko mówię tak trochę o teorii, ale tak naprawdę życie nam to bardzo mocno weryfikuje. Ale kryzysy po prostu się zdarzają.
Mhm.
I odpowiadając krótko na Twoje pytanie, no to te magiczne liczby, coś takiego istnieje. I tak to wygląda statystycznie. Natomiast mówię, to, że u kogoś nie było tego kryzysu, to wiecie, to <laughs> tak, ale bardziej chodzi mi o to, żeby teraz nie było autorefleksji.
Cieszyć się.
Nie było, to znaczy przyjdzie.
<laughs>
To znaczy przyjdzie, co musimy sprawdzać, tak? Karola już tam liczy, liczy, tyle lat jesteśmy. O Jezu, to już po 2 kryzysach powinniśmy być. Gracja zaraz policzy, jak to 3 lata, to zaraz będzie, to będzie trzeba kryzys. I zaraz poleci i powie Damianowi, ty, kryzys idzie. Nie, nie o to chodzi. U jednego to będzie tak wyglądało, u drugiego inaczej. Po prostu.
Wnioski.
No wnioski są takie, słuchajcie, że kryzys po pierwsze nie musi oznaczać końca. Bardzo często jest początkiem takiej nowej jakości w relacji. I tą relację, tak powiedziałabym, że ona się robi dojrzalsza. Rozumiesz, co chcę powiedzieć, że tak po prostu możemy siebie poznać. I kryzys jest też inspiracją, tu tak trochę coachingowo zabrzmie, <laughs> inspiracją do zmiany, tak?
Tak.
Że jeżeli dojdziemy do wniosku, że właśnie to nam nie pasuje, tak? Coś jest tym przyczynkiem tego kryzysu, to bardzo często jest tak, że później mamy informację zwrotną, no dobra, ale co możemy zrobić, żeby to zmienić? No i mamy tą zmianę. Więc kryzys to nie zawsze koniec.
Tak.
Czasem to początek.
Tak. Pięknie to zakończyłaś. Ja kropkę postawię, już więcej nic nie powiem.
Dziękuję uprzejmie.
Ostatnie zdanie dzisiaj do Oli należy. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Czekamy na Wasze komentarze pod tym podcastem. Co Wy sądzicie o kryzysie w związku? Ile takich kryzysów mieliście?
I oczywiście czekamy na pytania.
Tak, tak. Dawajcie znać i kolejne też tematy tutaj do kolejnych odcinków podcastu chętnie poczytamy i tak, i weźmiemy na tapetę.
Dokładnie tak.
Dziękujemy bardzo.
Dokładnie tak. Dziękujemy bardzo.
Do następnego razu.